Siemanko wszystkim na moim kanale. W tym filmie otworzyłem sobie paczkę, którą dostałem od Pyrogangu, za którą bardzo serdecznie dziękuję. Naprawdę mega się cieszę z każdej paczuszki, którą dostaję od widzów. Linki do Pyrogangu macie oczywiście podane w opisie. Ostatnio testowali emitery od Fajerwerki Shop. Bardzo fajnie wypadają te emitery. Polecam wam wbić do sklepu Fajerwerki Shop. Doszło ostatnio bardzo dużo nowości, właśnie między innymi emitery od tego nowego importera, to jest Roger Fireworks, jakoś tak. I po prostu no bardzo, bardzo, bardzo fajny wybór. Naprawdę, ja będę tam nie, niedługo składał zamówienie. Macie kod rabatowy na hasło fajerwerki. Także, także ja ogólnie polecam ten sklep. No moim zdaniem bardzo fajne. Ceny są bardzo dobre na te emiterki, bo jak wiecie, dobre, dobre petardy już zniknęły, już nie będzie pięciogramowych czy jakiś petard. Także zostanie to co jest, ale naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie mnie zaskoczyły te emitery u Marcinatora na filmie, także no zobaczę sam, bo e, sam niedługo złożę zamówienie na Fajerwerki Shopie, będziecie mieli e, filmik z tego nagrany, oczywiście unboxing, także, także zobaczymy. No i co? Otworzymy sobie paczuszkę. Otworzymy sobie. O, kogucikach. Dobra. No i co? Mamy naprawdę bardzo ciekawą paczuszkę. Chwila, żeby mnie nie było widać. Tym tak, tutaj utnę. Tutaj tak. Kurczę. No, także wracając do tematu, tam macie e, z hasłem fajerwerki piętnaście procent rabatu na chyba cały asortyment. Na emitery też to raczej działa. Powiem, że czasami jak są promocje, to nie działają one na emitery. Kurczę. Jak to otworzyć? O, to jest pytanie. Dobra, zobaczę tak. Wow. Wow, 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 wow. Wow. Dobra, tutaj nie wiem co to. Wow, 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 wow. Ho, ho, ho. Wow. Patrzcie, ile rzeczy mam na testy. O kurczę. Dobra. Pierwsza rzecz. Mamy Scream U F O. Bardzo fajna rzecz. Oczywiście będziecie mieli test na kanale.
Wow, nie spodziewałem się tego, nie? Tutaj macie dwie paczki Explosive trójki i Explosive dwójki. W sumie wy macie, ja mam. O kurde. O, w mordeczkę. Tutaj macie zapalarki. O kurde. Dobra, lecimy dalej. Y, tutaj mamy Explosive pięć fontanny. To są takie cracklingowe, które bardzo długo się palą cracklingiem. One tak sobie strzelają, ale są bardzo fajne z tego, co widziałem. O kurde. Dobra, to na końcu. Tutaj, no to, to jest chyba jakieś wypełnienie. Mm, tutaj mamy natomiast petardy, których nigdy w życiu nie miałem. Nigdy. Dobra. Patrzcie, co tutaj się znajduje. O kureczka. Jeszcze mamy dwa cyrkoblicsiki. Cyrkoblic S. Ojej. Kurczę, no. Ham. Mam taki nóż kuchenny, wiecie jak to wygląda? Dobra. Yy, I tak. Mamy... O kureczka. Chwila, <laughs> bo się pogmatwałem, jak widzicie. Mamy tutaj... O kurczę, chwila. Mamy tutaj Zeusa. To jest chyba ta mega, mega stara petarda, tak? dwa tysiące trzynasty rok. dwa tysiące trzynasty. No nieźle. Mamy cztery, pięć sztuk Zeusów. To są bardzo, bardzo stare prehistoryczne petardy. Mamy Horrora jedynkę. Wow, wow, wow. Horror jeden. Horror jeden. O, kolejny Zeus. Horrory jedynki zawsze chciałem mieć, naprawdę zawsze je chciałem przetestować. O, mamy mocne emiterki. Mamy Crazy emiterka w emiterku. Mamy Silver Flowersa, czyli też bardzo mocnego emitera. Jeszcze dostępne. I tutaj są właśnie petardy, których nigdy w życiu nie miałem, ale one są dosyć ciężkie, wam powiem. To jest F T sześć. F T sześć to są. Dwie F T sześć, jak widzicie. sześć gram podobno walą nieziemsko. Tutaj mamy legendę, czyli Dumboa pięć G. Wow! Mamy jeszcze tutaj P X M A czterdzieści. To jest purple, czyli fiolet? Dobrze mówię? Chyba dobrze. O kurczę, tutaj mamy do przetestowania. Mamy tutaj do przetestowania Titanium Bombers. O emiterki z Fireworka Shop. Z Fajerwerki Shop.
Zobaczymy, ale, ale mega paczucha. Zobaczcie, jakie one są duże w ogóle. No tak jak wam mówię, dostępne na Fajerwerki Shopa, także wbijajcie, róbcie zakupy. Kodzik macie promocyjny, fajnie, że działa też na emiterki. No super, super. Tutaj mamy, o kurde. Dobra, to za chwilę. Tutaj, nie wiem, to jest hand smoke. Mm, czyli granat ręczny, tak? Tak, to jest na pocierkę. Dobra, nie będę się tym bawił przy pirotechnice, ale, ale mamy na pociereczkę granacika, super. To jest kolor um, też pomara-, e, pomarańczowy, e, fioletowy. O, tutaj mamy emiterki Blitz Rams. Blitz Ramsy od Iskry. Czyli to jest taki odłam Funke. P jeden, nigdy w życiu ich nie miałem. Super, będzie dużo testów. Aż pojadę na testy. O, tutaj mamy fajną rzecz też. Mamy tutaj F P trzy White'y. F P trzy White'ciki, dwa tysiące czternasty rok, widzę, tutaj macie w rogu datę. No super, N W P piętnaście gram, zobaczymy. Nie mam do porównania tych zwykłych, bo wystrzeliłem je przypadkiem Sylwestra. Ale no, o kurde, Mata Brujasy, to są te ruskie. O kurcze, wyczyszczę sobie tylko to pudełeczko z, tej, z tego prochu, tam jakoś to zrobię. Albo po prostu wy, mm, rozerwę to, wyczyszczę to i potem tylko z powrotem na spinacz, e, wsadzę. Także, także powinno być pięknie. No tutaj już się szykują bardzo grube rzeczy. Tutaj mamy P tysiąc na N W P ku. Super. No mega. Paczka super. Ale się cieszę, nie? Jaram się mega. Scream dziesięć S, patrzcie. Nigdy w życiu też tego nie miałem. Tylko do użycia na... No ile on ma gram? dziewiętnaście i pół grama, ale to jest moc. Tego sobie odpalimy w Sylwestra. Przetestujemy, albo może na polu w tym roku, gdzieś tam w lasku czy coś. No zobaczymy, zobaczymy. O kurcze, tutaj mamy piękny, idealny stan Gorilla Bomb T X P dwa dwa sześć. Wow, idealny stan. Idealny. czterdzieści osiem gram na sześć sztuk, czyli wypada osiem gram na sztukę. No super. The best in Poland. To jest, nawet nie ma roku produkcji podanego, to są bardzo stare petardy, już takie zabytki, że ło. Tutaj mamy kolejny. O, dobra, muszę, bo one są wciśnięte, żeby ich nie, nie zepsuć.
Tutaj mamy F P pięć Blue od Funke. Całą paczkę pięknych F P pięć Blue od Funke. Zobaczcie sami. Ile jedna ma? Tutaj się lekko rozerwały. To jedno sobie wyjmę. siedem gram na sztukę. No, przetestowałbym je, ale trochę mi szkoda, powiem wam szczerze. No zobaczymy, zobaczymy. Na pewno tych wszystkich zabytków nie będę testował. Jeszcze Blitz Ramsy wam przetestuję. Ale zobaczcie to. To jest prawdziwy skarb kolekcjonerski. To jest prawdziwy skarb. Zawsze o tym marzyłem. Tak jak o gorilach bombach. Patrzcie. Szaraki. W sensie szaraki. Szare T X P osiem pięć dziewięć. N W P. Bez żadnego loga. Stare jak świat. Ło, powiem wam szczerze, paczuszka dziesięć na dziesięć. Szczerze, piękna paczka, naprawdę mega się z niej cieszę. Zaraz wam to wszystko ułożę i pokażę tak, jak już ładnie będzie. E, będzie w całości pokazane. Naprawdę zobaczycie sami. No sami zobaczcie, jak to kozacko się prezentuje. No piękne rzeczy, zobaczcie. Blitz Ramsy, których teścik wam nagram. Tutaj się lekko mi otworzyły, ale i tak one idą do testu, także będziecie mieli fajny teścik. P tysiąc na N W P też je przetestuję. Szare osiem pięć dziewięć, no tych mi szkoda testować, ale no, ich nie będę testował, je sobie zostawiam. Gorilla Bomby, no piękny, piękny kolekcjonerski zabytek. Kolekcjonerski albo do strzelania, zależy w jakich ilościach kto je jeszcze posiada, ale to już taka inna sprawa. Dla mnie to jest kolekcjonerska wersja, w sensie ja kolekcji nie mam, ale zawsze warto sobie na półeczkę taką paczuszkę położyć. N W P, super. Scream dziesięć S, który jest już też niedostępny. E, dziewiętnaście i pół grama, tak dobrze mówię? Dobrze mówię. Nigdy w życiu ich nie miałem, nigdy. Przetestuję go w jakimś lesie w nocy, po ciemku, zobaczycie efekt titanium. F P pięć Blue, które są tylko na jednym sklepie już dostępne. Tutaj mamy nowość do testu akurat Titanium Bombers. Są naprawdę duże te petardy, mega jestem ich ciekaw. Ja widziałem już test na YouTubie, wypadają naprawdę mega pozytywnie, są na Fajerwerki Shopie. Mm. Klasa P jeden, N E C dwadzieścia gram. Zobaczymy, zobaczymy. Będzie test na pewno niebawem. Mamy tutaj Matabrujasy, które zdążyłem już sobie wyczyścić. F jedenaście zero czterdzieści dziewięć, ruska wersja. Ruska wersja. Mamy tutaj fontanienki, Explosive. Mamy tutaj Smoka od Ultras Shopu. Mamy tutaj U F O, które również dzisiaj już dla was wytestuję. Mam nadzieję, że się sąsiadka nie będzie się darła. Mm, że pieski się boją. E, tutaj mamy pudełko po F T sześć i tamte petardy, co wam pokazywałem. No jest po prostu wszystko. Nie można pominąć oczywiście Explosive trójek i Explosive dwójek. Także jest naprawdę wszystko. Bardzo dziękuję całemu Pyrogangowi, przede wszystkim Maniakowi Piro, I co? Jeszcze wam ma, mam dla was jedną rzecz. Mianowicie tutaj w paczce były również świetne wlepeczki. Takie wlepki Pyrogangu i Maniaka and Bombastica. Zobaczcie sobie. Są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Fajnie na drzwiach będą się u mnie prezentowały. Zobaczcie, cała seria, dziesięć sztuk, mm, dziewięć dokładnie. Także ja sobie je przykleję na drzwi, a jeżeli chcecie dostać takie wlepki, to jeżeli będziecie składać zamówienie na Fajerwerki Shop, wystarczy w uwagę do zamówienia wpisać chcę dostać wlepki Pyrogangu. I tyle w sumie. Tyle wam wystarczy, żeby dostać wlepeczki. Są one darmowe, także, także super. Jak dla mnie bomba, fajna rzecz. No i co? Tyle. Jeszcze raz dziękuję za paczkę. Naprawdę jest świetna, mega mi się podoba. Cieszę się z każdej paczuszki. No i co? Linki macie podane w opisie. PYROGANG, Fajerwerki Shop. Zapraszam. Polecam. Siema.